Świat osób słyszących i świat osób głuchych się różnią i to diametralnie. Sposobem myślenia, innym językiem, innym funkcjonowaniem w społeczeństwie.
Konferencja Zauważ Nasze Słowa jest inauguracją akcji społecznej, którą będziemy teraz przez rok prowadzić w całej Polsce. Akcja społeczna będzie nosić tytuł Nie migaj się.
Grupa głuchych zajmuje dosyć specyficzne miejsce. Z jednej strony na pierwszy rzut oka nie widać, że te osoby są niepełnosprawne. W związku z tym, dopóki ktoś nie wie, ta różnorodność jest w praktyce, bo są traktowane normalnie. Gorzej jak dochodzi właśnie do ujawnienia niepełnosprawności, jak osoba przyznaje się, że jest głucha lub też po prostu ktoś zauważy, że jest głuchy. I tutaj no niestety my ciągle nie potrafimy dobrze do nich podejść. Nie wiemy, jak się zachować, czujemy się skrępowani, boimy się, że walniemy gafę, powiemy głupotę, urazimy czymś.
To nie jest tak, że to są dwa oddzielne światy. Mieszkamy w tym samym państwie, posługujemy się różnymi językami i zarówno osoby niedosłyszące są otwarte na świat osób słyszących, tak osoby słyszące powinny i muszą być otwarte na świat osób głuchych.
Na świecie jest wiele osób głuchych, które pełnią bardzo wysokie stanowiska, polityk, pilot, inżynier i tak dalej. W Polsce pod tym względem jest bardzo słabo. Ja jestem pierwszym głuchym dyrektorem dopiero teraz. Jest dwóch właścicieli firm, ale w stosunku do reszty społeczeństwa dwa. To jest bardzo mało. Głusi najczęściej pracują na nisko opłacanych stanowiskach. Nie jest wymagana jakaś tam wybitna, intelektualna myśl, tylko zwykle pozamiataj, posprzątasz i to wszystko. My chcemy to zmienić, żeby osoby głuche pracowały na lepszych stanowiskach, na normalnych warunkach, tak jak osoby słyszące.
Każdy kraj ma inny język migowy. W Polsce są dwa systemy komunikacji, przy czym tym naturalnym językiem komunikacji jest polski język migowy, który ma zupełnie inną gramatykę i strukturę i to jest po prostu język obcy.
Głusi to jest mniejszość językowa w Polsce. Chcemy ich aktywizować zawodowo. Chcemy, żeby urzędy, firmy dostosowywały swoje produkty dla osób niesłyszących.
Jest to przełożenie przede wszystkim praktyczne. My jako urzędy mamy obowiązek realizować ustawę, ale mamy też jako ludzie obowiązek rozumieć ludzi, którzy do nas przychodzą i to wynoszę z konferencji.
Dzięki współpracy, organizowaniu wspólnych konferencji, warsztatów otwartych moglibyśmy więcej powiedzieć na ten temat, a wymiana naszych doświadczeń byłaby naprawdę tutaj dużym polem do popisu dla wszystkich osób, które są zainteresowane tego typu akcją włączenia społecznego i cyfrowego.
Widzę, że ta konferencja jest potrzebna zarówno dla głuchych, jak i słyszących. Że pokazuje ona, że polski język migowy jest językiem, że warto się uczyć tego języka. Co dokładnie mieści się w społeczności osób głuchych?
Chcielibyśmy propagować język migowy, obalać mity związane z językiem migowym. Docelowo chcielibyśmy namawiać osoby niesłyszące, żeby uczyły się programować, żeby uczyły się grafiki. My będziemy im w tym pomagać. Przez to, że mamy projekt technologiczny,
Osoby głuche zwracają bardzo dużą uwagę na detale, mają utracony słuch, ale za to wyostrzony wzrok, wyłapią każdy szczegół. Ta konferencja ma za zadanie pomóc troszeczkę tym osobom wydobyć z tego marginesu, a po drugie, żeby osoby słyszące dowiedziały się, że koło tych osób słyszących żyją inne osoby, właśnie głuche, które posługują się innym językiem, mają inny świat, ale to nie znaczy, że są gorsze w stosunku do osób słyszących.
zaprosiliśmy przede wszystkim osoby niesłyszące, które mogą coś fajnego sobie powiedzieć o tym, co robią, ale zaprosiliśmy też osoby ze świata biznesu, które zajmują się odpowiedzialnym biznesem, zaprosiliśmy psychologów, zaprosiliśmy osoby, które mogą opowiedzieć o języku migowym w ciekawy sposób.
Przyjechali też studenci z Gdańska, z uniwersytetów na Śląsku, w ogóle z placówek oświatowych.
Ta konferencja ma służyć aktywizacji osób głuchych, ponieważ przez wiele lat osoby głuche były spychane na margines społeczeństwa. Głuchy tak naprawdę się nie różni od osób słyszących. Może wykonywać prawie wszystko to, co osoba słysząca. On tylko jednej rzeczy nie może słyszeć.
Wierzę w to, że od września będziemy organizowali jedną konferencję miesięcznie w każdym mieście wojewódzkim. Mamy zasoby, mamy możliwości, u nas pracują głusi informatycy, także zaprosimy też różne organizacje do współpracy po to, żeby coś zmienić, tak, żeby coś poprawić.